Dojechaliśmy. Tam już ktoś jest? Idziemy. Mhm. Przygotowania pełną parą idą. Cześć, witajcie kochani. Jak widzicie, tak jak obiecywałem, będzie się coś dzisiaj nagrywało. Przygotowania do żniw. Tu widzicie, mamy dłużycę do bel. Będziemy dzisiaj ją e, szykować do malowania. O, tu jeszcze Michał zostawił, patrzcie. O, <laughs> jeszcze została, jest poziom? No, trochę mu zwiało, ale to niewiele. Jak widzicie, tu mamy dłużycę. Musimy ją z rdzy ładnie wyczyścić. Będzie malowana. Dzisiaj będziemy jeszcze koła zdejmować. Czekam na Damiana. Sobie wcześniej przyjechałem, sobie coś nagram jeszcze w międzyczasie. Zobaczcie, jak to wygląda. Dłużyca kupiona za trzy tysiące. Tutaj Michał o, powspawywał takie wzmocnienia, bo były, była już trochę zżarta. Tu o, płaskowniki są przyspawane na deski, bo nie chciał tu montować do tego ceownika, tylko tu. Do tego kątowniczka będzie wszystko montował. Będziemy montować. Tu mamy o starą, poczciwą zetkę. O, tutaj też ładnie. O, tu kurwa profil ładny, konkretny wrzucił. No. A teraz jeszcze wam coś pokażę. Co było wczoraj uruchamiane na chwilę. I co jest w remoncie. Coś wam powiem, co będzie w remoncie. Tu mamy o podwóreńko Michała, a tu mamy o proszę, naszą gwiazdę. Za tydzień będzie uruchamiany. Tak jest. No to ja, kierowca bombowca tego oto sprzętu. Raczej będę operatorem.
Także mamy dominatora. Na razie jest w remoncie, bo tutaj jest o wymieniana skrzynia biegów. Wymieniana skrzynia biegów. Widzicie, mamy skrzyneczki naszykowane. Pompa oleju też chyba będzie wymieniana, z tego co mi Michał mówił wczoraj. Spójrzmy sobie górę. No tutaj jak widzę, to nic nie było tutaj jeszcze chyba brane, chociaż silnik to jest tam, od tamtej strony. No. Schodzimy sobie na dół. Oczywiście już jeszcze sieczkarnia nie zdjęta. A trzeba będzie zdjąć sieczkarnię, ponieważ jęczmień ozimy Michał daje w pokosy w tym roku, bo słoma się przyda. Także o, jak widzicie, wszystko naszykowane. Robi się powoli. Będziemy jeździć. Może niedługo drugi odcinek. Znaczy na pewno będzie drugi odcinek u Michała. Będziemy szczepiać z headerem. I będzie pierwsze uruchomienie dominatora. Tutaj mamy o resztę podwóreczka. Przyczepki już naszykowane. Także widzimy się za chwilę, jak już będzie Damian. Damian się z wami przywita. Powoli się zabieramy za czyszczenie, bo ją dzisiaj trzeba jeszcze wyczyścić i ją trzeba jeszcze podkładem pizgnąć. Trochę taka kurde ta tarcza już jest zjechana. Co wy o tym myślicie, co? Tego to tu, to tylko tak z grubsza trzeba. Tu najgorzej będzie, o. Michał mówił, że by zjechać tam, gdzie jest najwięcej rdzy. Zielonym się nie przejmować, delikatnie tylko to zedrzeć. Dlatego do tego zrobiłem w domu jeszcze wczoraj coś takiego, o. Tu jest papier ścierny. I to po prostu tam w środeczku, tu ładnie. O. Się wszystko fajnie wyczyści. Łatek chodzi. Czekamy na Damiana. Papiery. To. Tu mamy co? Jeża. Dobra, jest przeduszka jeszcze jakaś. Trzeba ją wziąć.
Uff, jakaś przeduszka jest. Trzeba jeszcze prąd znaleźć. Okulary są. Środki bezpieczeństwa, okulary. Słuchaweczki jakieś nawet Michał dał. Kurwa. Poważne rzeczy będą się tu działy. Dłuto, no kurde, nówka. Nie, nie śmigane. A pas? Tak, będziemy mieli chyba dość i będziemy się wieszać. Tu okulary moje. To zaraz się przydadzą, zaraz będę szlifował. Wiertareczka to się później przyda. Tu wszystkiego, kurna, co on tu narobił? Panie, kurwa. Kurwa. Chociaż tym to, to nic z tym nie poradzimy, bo co? Poradzi się tu coś tym? Raczej nie. Nie no, po tym to na pewno, ale no. Tu nic takiego chyba nie zrobimy z tym. Czuję się jak Jarek Ogarek, kurwa. No ale co, no trzeba działać, bo ona musi być zmontowana. Ale wzmocniona też jest od spodu ładnie. To takie coś, kurczę. Oczywiście pneumatyczne hamulce, nie hydrauliczne, tylko pneumatyczne. Wszystko na powietrze, tak ma być. No tu jest rama wzmocniona ładnie od spodu. Konkret. Trzeba wyczyścić. Nic. Trzeba się zabrać do roboty. Zapomniałem wziąć czołówki sobie na kamerkę. Myśmy coś więcej nagrali. Ale dobra, nagram inaczej. Paskowniczki. No dobrze, no. Tu jeszcze dodał, ale skubany tu odwalił. No, będzie zaczep. Będzie zaczep. Otwory nawiercane. Nic, dobra. Bawimy się. Widzimy się za chwilę.
Czyścimy, nie? Ta, do roboty! A! I poszła boha. Popierdala, idzie mu to. Jesteśmy w trakcie. O, tu już ja swoją część prawie że zrobiłem. Delikatnie przejechane. O, rdzy nie ma, tu jeszcze trzeba poprawić. Muzyczka gra. Na dworze cieplutko. A dzisiaj po południu chyba będziemy spinać tego wariota tam.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now.
Ty kurwa, ty.
I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up, babe. Tonight we gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.